Muszę się wpierw wyciszyć, bo nic z siebie nie wyciągnę. O, jaka ja jestem beznadziejna. Cześć, witajcie na kanale Papierowa Embers, gdzie wszystko kręci się wokół książek i tak też będzie dzisiejszego dnia. Dzisiaj weźmiemy pod lupę pewną autorkę i jest to Kirsty Moseley. Na pierwszy ogień idzie chłopak, który zakradł się do mnie przez okno. I recenzja tej książki jest gdzieś na kanale moim, znajdziecie ją tu albo w opisie tam na dole. Krótkie przypomnienie, o czym jest ta książka. Otóż w dzieciństwie główna bohaterka przeżyła pewną traumę i od tamtego momentu co noc przychodzi do niej sąsiad Liam. I dopiero w jego czułych ramionach dziewczyna potrafi zasnąć. Inaczej nie ma mowy o śnie. Oczywiście mijają lata, młodzi yy, zakochują się w sobie, ale los rzuca im kłody pod nogi. I tak jak wiecie, uwielbiam tę książkę, e, chociaż końcówka, e, i zawsze to zaznaczam, była za bardzo hollywoodzka, taka przesadzona. Druga książka to Chłopak, który chciał zacząć od nowa i mimo że tytuł brzmi podobnie do tego pierwszego, to nie mają ze sobą nic wspólnego. Tu poznajemy Eli, która kończy szkołę, zrywa ze swoim chłopakiem i chce zacząć wszystko od nowa. Oczywiście przypadkowo poznaje Jamiego, młodzi zakochują się w sobie, ale ten facet ciągnie za sobą kryminalną przeszłość, która daje o sobie znać i robi się nieciekawie. Już przy tej pierwszej książce zaznaczałam, że autorka jest bliska kiczu, takiego hollywoodzkiego kiczu, e, gdzie wpl- próbuje wplątać pewną akcję pod tytułem latające samochody, pistolety, zabójstwa i tym podobnym. I o ile chłopak, który zakradł się do mnie przez okno, to była tylko chwila, bo to była końcówka książki, o tyle tutaj jest tego o wiele, wiele więcej. Otóż Kirsty, nie wiem, czy tak mogę do Ciebie mówić, zresztą i tak nigdy tego nie ujrzysz, ale w tej książce byłaś takie dwa kroki przed granicą, gdzie rozpoczyna się tandetny, nudny, kiczowaty romans, taki z rodem, ha, taki typowy harlekin. I przechodzimy do sedna sprawy. Teraz wiecie, dlaczego miałam mieszane uczucia i pewne obawy przed przeczytaniem tej oto książki, czyli Nic do stracenia, początek. I tu poznajemy kolejną parę, jest to Anna i Ashton. Annę poznajemy w wieku szesnastu lat, kiedy to przez zupa- zupełny przypadek, a wręcz takie nieszczęśliwe rządzenie losu, poznaje dealera narkotyków yy, Cartera Thomasa.
I przez niego jej życie tak dosłownie stało się piekłem. Mnie wbiło to w fotel. To jest naprawdę przerażający wątek, ale tak mega wciągający. I to się udało autorce. Widać, że ona lubi akcję, eksperymentuje i to jest dobry ruch z tym dealerem. Oczywiście straszny, okropny. Nie chcę wam spoilerować, bo to byłby ogromny spoiler. Ci, co znają, to wiedzą na pewno, o co chodzi. To jest szokujące i e, naprawdę współczułam Annie. Co więcej, chciało mi się płakać. I to było już e, na pierwszych stronach, więc zaczęło się dobrze. Niestety, potem okazuje się, że ojciec Anny może zostać prezydentem Stanów Zjednoczonych. I tu się zaczynają schody. Bo to jest tak lipne, że ja pitole. Niby to jest powiązane, bo przez to, że jej tata jest tak wysoko postawiony, to ona musi mieć tą ochronę. Ochrona jest do przeżycia, bo przecież tak poznaje Ashtona, który jest jej ochroniarzem. Ale no, no coś tu mi nie gra, czy on od razu musiał być przyszłym prezydentem Stanów Zjednoczonych. O ile w chłopaku, który zakradł się do mnie przez okno, czułam taką narastającą miłość między głównymi bohaterami, tak tutaj jest zimno, drętwo i tak pospolicie. W sensie między Anną a Ashtonem za szybko coś rozkwita i za szybko, definitywnie za szybko pada słowo kocham cię. To się nie trzyma kupy, szczególnie, że podobno Anna ma trudny charakterek, a tu tak nagle niby wpada mu w ramiona, chociaż też oczywiście to nie jest takie proste, ale autorka takie tanie chwyty stosuje i no co tu dużo ukrywać, nie podoba mi się akurat to. I jako niepoprawna romantyczka przyznaję wam się, że nie lubię, kiedy przystojniak, książkowy przystojniak jest podany na tacy. A tutaj Ashton, no jak chodzi o związek, to jest taką ciepłą papką. Więc tak oto Kirsty z naprawdę świetnego romansu przeszła na lekki badziew. Dodatkowo wchodzi taki stereotyp w jej książkach, czyli ten facet, który wychowywał się bez rodziców, ma za sobą nieciekawą przeszłość, nie ma znajomych, jest e, niesamowicie przystojny, e, co tam, umięśniony, ale jak poznaje swoją jedyną dziołchę, to jest taką, takim ciepłym jajeczkiem się staje. Wiecie, Prawda jest taka, że my, kobiety bądź dziewczęta, czytając romans, mimo wszystko chcemy tam mieć taką nutkę e, czegoś realnego, że to jest możliwe, że ten nasz książę na białym koniu, chociaż w moim przypadku wolałabym, dobra, nie Jezu, jakby to zabrzmiało. <laughs> Chciałam powiedzieć na czarnym koniu, ale tylko dlatego, że lubię kolor czarny. <laughs> O, dobra. <laughs> W każdym razie, że przybędzie, a czytając taki romans, gdzie za dużo się dzieje, gdzie to jest tak bardzo oderwane od rzeczywistości, no jest ten przesadzony efekt Hollywoodu. Nie podoba mi się to. I naprawdę nie mam pojęcia, jak ostatecznie ocenić książkę. Na pewno chcę przeczytać drugą część, bo wyszła. Ba, ja, ja, ja naprawdę muszę ją przeczytać, bo wątek z dealerem jest trafiony i to mi się podoba. I nawet chyba mam jakąś nadzieję, że drugi tom uratuje e, tę część, bo może jakaś zdarzy się kłótnia, może się okaże, że Ashton wcale nie jest taki idealny. No cóż, pełną nadziei czekam na ten drugi tom, chociaż wiem, że to nie będzie pozycja, do której będę tak chętnie wracać, jak w przypadku Chłopak, który zakradł się do mnie przez okno. Ta książka jest fenomenalna i wieczory takie, wiecie, smutne, kiedy to mam ochotę romansować sobie z przystojniakami książkowymi, to ta książka idealnie się w tym sprawdza. Robię sobie popcorn, wyciągam lody i czytam. No właśnie, jeżeli nie znacie tej książki, to koniecznie przeczytajcie Chłopak, który zakradł się do mnie przez okno. Jeżeli znacie, to myślę, że musicie spojrzeć na resztę propozycji od tej autorki, ale z przymrużeniem oka. No niestety ustawiła sobie kobieta bardzo wysoko poprzeczkę, nie zdołała jej utrzymać, ona upadła, spadła, poraniła nasze czytelnicze dusze, no i cóż, no. Na dzisiaj to jest koniec, ale kochani, czas na szantaż. Znamy się dwa lata i nigdy tego nie stosowałam i myślę, że czas wkroczyć na nowy poziom znajomości. Otóż, jeżeli będzie pięćdziesiąt łapek w górę pod tym filmikiem, to dostaniecie filmik, w którym ujrzycie moją reakcję na najnowszy odcinek serialu Shadowhunters. A dobrze wiecie, kto się tam pojawia. Także działajcie z łapkami, <laughs> jakkolwiek to dziwnie brzmi. Dajcie znać w komentarzu, czy spotkaliście się właśnie z tą autorką, czy nie. Czy czytaliście Chłopak, który zakradł się do mnie przez okno, a potem kolejne części i też tak jak ja trochę się zawiedliście, czy nie? A, i jeszcze subuś <laughs> oczywiście, no tak najważniejsze. Jeżeli mnie oglądasz, a jeszcze nie wcisnęłaś albo nie wcisnąłeś tego czerwonego guzika gdzieś tu albo tu, to właśnie jest szansa, żeby to zrobić teraz.